To jest kolejny odcinek z Mirror's Edge, ja jestem TheKubaPiotrek. Hmm, dobra, wyciszam się. Oglądajcie.
Oficer Connors, powtórz.
Idę do Roberta. Roberta Pope. W sprawie włamania z zeszłego tygodnia. Wiesz, pod adres pięćdziesiąt sześć West Arland Drive. Przekaż Millerowi.
Przyjąłem. Przekażę wiadomość, oficer Connors.
Dzięki. Bez odbioru.
Hej, siostra.
Jesteś mała?
Hej, Merk.
Pewnie słuchasz policyjnego radia.
Znasz mnie.
Spróbuj się przespać. Dzień był ciężki. Jutro popytam niebieskich, dlaczego takich swędziały paluchy. Wpadnę później, okej? I nie wyrzucaj tej pizzy. Lubię, jak dodatki trochę dojrzeją.
Ta, dojrzeją. <laughs> Wiem przecież. Nara, Merk.
Psia, dobra.
Strzelanina! Powtarzam, strzelanina! Wszystkie jednostki pod adres pięćdziesiąt sześć West Erland Drive. Natychmiast! Zachować ostrożność!
Kate. Gdzie jesteś, Kate? Gdzie jesteś?
Ej!
Merk.
Zeskoczyłaś?
Wejdź na linię i namierz mnie.
Ono fajnie się zapowiada. Biegniemy swoją siostrę wyszukać.
Prawie jestem.
Jakbyś mogła jeszcze powiedzieć, gdzie jesteś i co do cholery robisz, to się nie krępuj.
To moja siostra.
A, dobra. Spróbuję się dowiedzieć, co się dzieje. Daj mi moment.
Oki. Yy, tak, no to co, lecimy dalej sobie. To jest chyba... Tak, to jest pierwszy dokładnie odcinek z Mirror's Edge. Co tu mamy? A, napięcie wysokie. Tutaj mamy sobie ładny, ładne wejście. Ojej, łap się. To moje Mirror's Edge ma trochę bugów, ale się nie przejmujcie tym. Hmm, tym się wyż-, wyżej skacze, to ja wiem. Okej, to jesteśmy ładnie tutaj sobie już.
Drake mówi, że w West Arland było gorąco. U Pope'a. Chyba tam idziesz, bądź ostrożna. Nie wiadomo, co tam się dzieje.
Ojej, to jest właśnie ten moment, który go nie mogę nigdy przejść. Znaczy przechodzę go, ale jest mi bardzo trudno. Rozbujajmy się.
Wiesz, że startował na burmistrza? Wreszcie ktoś, kto by zrobił coś dobrego.
Ołki, jesteśmy? Gdzie my musimy iść? Tam gdzieś? A tam! Nie wiedziałem.
Dużo tych przewrotów tutaj jest. Ale najbardziej lubię to, że wszędzie w Mirror's Edge są takie ładne akcenty tych kolorów. Winda! Pierwsza nasza winda w grze.
Chcesz zabrać dzieci do centrum handlowego New Eden w ten weekend? Zatrzymaj się w restauracji Taste New Eden na śniadanie, lunch, obiad lub na małą przekąskę.
Eee, nie chcę się zatrzymywać w jakimś New Eden, no bez przesady.
Taste New Eden to prawdziwy smak raju.
Będę musiał to wyciąć, bo to jest reklama przecież. Nie no, żartuję. <laughs> No szybciej, no. Oh yeah. Psychodance. No czekaj, robię psychodance'a. Co ty w ogóle robisz? Psychodance wychodzi mi jak naj... nie najlepiej, ale... Oh yeah! O, filmik mamy ładny. Ciekawe, o czym opowiada. O, policjant. Wow, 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 wow.
Kate.
Co ty tu robisz?
Co się stało? Czy ty?
Nie! Nie poznajesz go?
Powinna.
To Robert. Robert Pope, przyjaciel taty.
Cholera, tempo?
Zadzwonił. Rzadko się odzywał, odkąd jestem w służbie. Miał włamanie w zeszłym tygodniu. Siedzi w polityce. Nie czytasz wiadomości?
To już nie wiadomości, tylko reklamy.
Wow. Kandydował na burmistrza.
Pewnie to włamanie go ostro wystraszyło, nie?
Tak myślałam, ale to było dziwne. Powiedział mi o włamaniu, poprosił o przyjście, a potem pytał o ciebie.
Serio? Nie widziałam go co najmniej od dziesięciu lat.
Cóż, żył jeszcze, gdy dotarłam. Siedział przy biurku. Pisał. Straciłam przytomność. Gdy się ocknęłam, nie żył. Zastrzelony prawie na pewno z mojej spluwy. Na biurku była książka, pamiętnik. Nie ma go. Nie wiem, czy ktoś jeszcze był w budynku. Zostawiłam radio w wozie. Jeszcze tego nie zgłosiłam.
Chodź, idziemy. Wezmę cię w bezpieczne miejsce.
Nie mogę teraz uciekać! Nie jestem jak ty. Ucieczką udowodnię swoją winę.
Myślisz, że to był wypadek, Kate? W tym mieście nie ma wypadków. Ktoś chciał go zabić, a ty za to dostaniesz po dupie.
Pomóż mi, Efi, błagam. Masz przecież kontakty. I to te właściwe. W tym coś jest. Musiał coś wiedzieć.
Nie mogę się w to mieszać, Kate. Wiesz, kim jestem.
Och,
Nie mogę.
Fate, niebiescy w drodze. Zrywaj się stamtąd. Natychmiast!
Postaram się, Kate.
Jeśli coś pójdzie źle, znajdź Millera, mojego przełożonego.
Papierek!
Przekaż mu wszystko.
Ja nie żartuję, Faith. Oni się nie cackają. Zjeżdżaj stamtąd.
No idź! I Faith. Dziękuję.
Przytulas! Tak, soczysty przytulas. I jak zwykle w każdym filmie po przytulasie musi być ucieczka.
Wyjdź z budynku, Faith. Ruszaj.
Ejku.
SWAT cię dogania, Faith. Szukaj drogi ucieczki.
Słychać kule, właściwie też widać. Ale zawsze możemy pobiegać sobie. Fitness tam dobrze zrobi. Mamy windę. Zepsuta.
Wyjście powinno być przez księgowość.
O, czerwone. A nie, to nie dla nas. Ha! Słabo, co tu jest? A tu mamy przejście. O Jezu! Ojej! Uciekaj stąd. Babka, ale ty jesteś mocna. Okej. Au, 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 au. Gdzie tu jest wyjście, bym się spytał. A tutaj. Gdzie jest? Oh yeah. Dobra. Emocjonująca ucieczka. A gdzie jest wyjście? Tego się nie da wywalić. Dlaczego te goście nie nawalają? Au! Ja muszę uciec, a nie! Oni mnie nie mogą rozwalić. Ta, nie ruszaj się. Że co? I co, mnie rozwalicie? Widać, że ma markowe buty, gdyż... Tak sobie sobie starła je. Ajaj! Kule wszędzie we mnie lecą. Ja sobie, ja sobie biegam. Oj, miałaś się stąd wybić. A to oni mnie nawalają z helikoptera. Tacy są mądrzy.
Ten ptaszek nie będzie się z wami bawił. Tyłki w troki i do budynku wiadomości C L C. Znajdę wam drogę.
Hops. Nasze standardowe hops. O, i widzę coś z wzrokiem Splintera.
To właśnie ten soundtrack nie uciekam, powtarzam, nie uciekam, po prostu mnie powala na kolana.
Ruchy!
Nie uciekaj, weźmiemy cię do więzienia. Ale się zrymowało fajnie. <gasps> Dobrze, jesteśmy. Au. Ale oni są źli przecież. Oni powinni mnie bić. Au. Ale fail, to trzeba było po ścianie biec. Ale failer, ja nie mogę. Dobra, i skaczemy. Zauważono podejrzaną. Hem. Ta. O, tam oni siedzą. Siema. O, wow, ale dostałem. Okej, jestem już mniej więcej tam, gdzie powinienem. A i gdzie ja muszę iść? Nawet nie wiem, gdzie ja muszę iść. Tam muszę przebiec po prostu. Au, gdzie ja muszę iść? A tutaj jest przejście, ja tego w ogóle nie widziałem. Au, już z tego całego stresu nawalam po ścianach. Tam była grupka niebieskich, jak tak ładnie się na nazywają. Aj, aj. Ojej. Tak.
Możesz odetchnąć. Co za bagno. Nie wierzę, że Pope nie żyje. Co za cholerne miasto.
To samo miałem powiedzieć, że może odetchnąć.
Znałaś go? Otworzyłaś puszkę Pandory. Przejdź mostem przez bulwar i ruszaj na Centurion Plaza.
Okej, mam przejść na jakąś Centurion Plazę. Plażę. Dobra, idziemy na plażę. Pokaż swoje rączki, ale blade masz te rączki po prostu. Tą drugą to w ogóle nie widać. Idziemy na plażę się opalać. To jest rozkaz.
Okej, mamy zapis, więc biegnijmy. Tutaj mamy checkpointa. Czemu mi się tu zalogowało?
Zbliżają się do ciebie radiowozy. Nie masz za dużo czasu.
Okej, okienka ładne do wybicia.
Próbują cię otoczyć, Faith. Przebij się przez plac.
I biegnijmy.
Próbują ci odciąć drogę na wprost. Przebij się przez ich linię, szybko.
Ja teraz tylko pytam, kiedy ja dostanę shotguna.
Musisz dotrzeć do placu.
Dobra, biegnę. Ale tu jest fajnie. O, coś się zamyka.
Nie oglądaj się za siebie, Faith, tylko biegnij dalej.
No dobra, biegnę, biegnę. Nie bój się, ode... Nie bój się, o mnie dam radę.
Powinno być jakieś wyjście przy kładce dla pieszych na kolejnym placu. Krieg zbliża się z drugiej strony, żeby cię wyciągnąć.
To się zbliża? Nawet nie usłyszałem. O, mamy centrum plaża i mamy zapis. Czyli wczytanie poziomu.
Niebiescy przed tobą, mała. Pamiętaj, po jednym na raz.
Gdzie jest drugi? Aj, aj! Biegnijmy. Tamtego nie rozwalam.
W górę do kładki, tylko tak się przebijesz.
Myślałem, że jest jeszcze jakiś drugi. I pewnie jest. Ała. Przecież biegnę, no. Co oni ode mnie chcą? Szczęście, że oni nie są sprinterami.
Prawie ich włączam Kriega. Wyprowadzimy cię stąd, Faith.
Wątpię. Uuu. Ale hardkorowy upadek. I teraz mówimy, że niby kręgosłup ma boleć. A mnie spotkał Murzyn.
W porządku? Chodź.
E, dlaczego on nie rusza ustami?
Dobra robota, Faith. Nie wiem, czemu niebiescy rwali się do strzelania, ale badam to. I nie martw się o siostrę, zajmiemy się nią.
Koniec rozdziałku, nara.